I witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Muskil, Muslim, <laughs> przepraszam, a to jest kolejny odcinek z The Elder Scrolls pięć Skyrim. I będziemy dzisiaj kontynuować naszą przygodę z naszą nową towarzysz- towarzyszką e, Uthgerd. E, Uthgerd, gdzie można znaleźć Uthgerd? E, znajduje się ona w e, tawernie o nazwie mm, Chorągwiana Klacz, coś w tym stylu, e, gdzie możemy z, z Uthgerd e, uczestniczyć w pojedynku na pięści.
Jak na
Kiedy wygramy, otrzymujemy sto sztuk złota oraz możemy z nią chodzić, znaczy ona zostaje naszym jakby partnerem.
Byłoby znacznie cieplej i przyjemniej z pełnym garncem miodu.
Tak, e, co dzisiaj będziemy robić? W dzisiejszym odcinku będziemy e, e, iść drogą głosu. Będziemy starali się dostać do Wysokiego Hrothgardu. Hrothgar, tak. Ale najpierw musimy się udać do Ivarstead, skąd jest ścieżka na tę właśnie górę. Bo jak my się tam dostaniemy, to jest najlepsze pytanie. Hmm, może najpierw pójdźmy do stajni w, w, w Białej Grani. Zobaczymy, czy może mm, jest taka opcja, że tam od razu dojechać. Równie dobrze możemy kupić konia, ale zobaczmy.
Potrzebujesz...
Chcę wynająć swój wóz.
Dokąd chcesz jechać?
No, niestety nie ma takiej opcji. Ale chyba najbliższe miasto, które jest właśnie Ivarstead i tak dalej, jest Pęknina.
Właź na wóz i spadamy.
No dobra, czyli przejdziemy się do Pękniny.
Jeśli nie znasz pękniny, zajrzyj do miodosytni Czarnych Róż. Kilka kufli tam.
Tak więc udajemy się <clears throat> do e, Pękniny, stamtąd właśnie wyruszymy. Jest stajnia w Pękninie odkryto. I tutaj widzicie, mamy krótszą drogę i prostszą, bo tutaj musielibyśmy e, jakoś lecieć tą drogą tutaj, tutaj. No w sumie, kurczę, nie wiem, czy dłuższa, czy krótsza, ale tutaj w linii prostej jest po prostu łatwiej. Dobra, tak więc udamy się właśnie tam. <laughs> Nie mogę tego, tego, że na samym początku odcinka pomyliłem własny, własny nick. Mm. O, tutaj widzimy coś, jakoś dużo strażników. O, oni też mają takie szaty. Wow. Świetne. Nie, ta modyfikacja jest naprawdę świetna. Tak nadaje klimatu tym wszystkim strażnikom. Nie wyglądają już tak zwykle. Po prostu mają takie świetne szaty. Naprawdę, mi się to bardzo podoba. O, co tam mamy? No dalej nie możemy nic przywołać niestety, ponieważ mamy za mało many. W ostat... Między odcinkami co się wydarzyło, w... wbiłem kolejny poziom i wow, wykorzystałem perk, żeby mm, nasze zaklęcia zniszczenia kosztowały mniej. E, oraz kupiłem szaty, które nowicjusza zniszczenia, żeby nasze czary też <laughs> jeszcze bardziej kosztowały mniej. Chociaż teraz widzicie, taka kula tyle kosztuje, no może być, nie jest źle.
Mm, przedtem to wyglądało o wiele, wiele gorzej. Yy, przydałby się teraz jakiś diadem albo kaptur. O, tam gdzie Utgard? Idzie, idzie. Nie musimy o niej tam pamiętać, ona sama da radę. Rany, przez jakieś góry się przemieszczamy. Nie wiem, czy to jest jakiś dobry pomysł, ale zobaczymy, jak wszystko będzie wyglądać. A, damy radę, damy radę, nie ma co. Wow, korzeń jakiś. Wilczy korzeń. No dobra, może się przydać. Zawsze te składniki alchemiczne mm, są przydatne. Muszę wam powiedzieć, że szkoła, że szkoła, co ja tam z tą szkołą? Że alchemia naprawdę też jest bardzo fajna, jeśli chodzi o rozwijanie. Um, możemy tworzyć naprawdę potężne trucizny. Wow! Kolejny wilk. Aha, co się dzieje? U, przepraszam, mała taka ścinka, nie wiem czym, czym związana, chyba przez to, że finisher wszedł w takim dziwnym momencie. Trochę się obawiam przemieszczać przez takie dzikie odstępy. A wracając do alchemii. Alchemia jest wspaniała pod takim względem, że możemy stworzyć naprawdę mikstury, które da, dadzą nam naprawdę mm, bardzo mocne ulepszenia. Na przykład przy ulepszaniu przedmiotów, przy zaklinaniu, albo nawet takie zwykłe mikstury, które będą nam przywracać ogromne ilości życia, bądź e, śmiercionośne trucizny. Chociaż my się bronią nie posługujemy, ale naprawdę jest... Co my tu mamy? Szkarłatny dom.
Czołem. Jeśli chcesz się naszprycować, to właściwe miejsce. Zejdź na dół przez klapę w podłodze.
Hmm. Czy to są jakieś narkotyki, czy coś? Ale nie, chociaż... Hmm. Spróbujmy, zobaczymy, co to jest. Szkarłatny dom. Zobaczymy, co to będzie. Hmm. Jakieś tak na razie bezpiecznie to wygląda. Dobra.
Stój! Jeśli wybierasz się na dół, trzymaj broń przy sobie, bo inaczej poznamy się bliżej.
No dobra.
Wejdź i zachowuj się.
Okej. Jakieś itemy, ale teraz kiedy on tam stoi, tak średnio.
Idź już na dół i nie zawracaj mi głowy.
Wow, co tu się dzieje? Wszyscy kaszlą.
Witam, witam. Chyba nie widziałam cię tu wcześniej. Możesz zrobić u mnie zakupy, a potem pójść do dowolnego pokoju.
No dobra.
Wyglądasz nie najlepiej. Wybierz pokój i odpocznij sobie.
Hmm, ciekawe.
A może potrzeb...
Co to za miejsce?
To ty nie wiesz? Jesteś w szkarłatnym domu, siedzibie dostawców najlepszej skumy poza Balmorą.
E, Skuma jest to taki skyrimowski narkotyk, że tak powiem.
Skoro to twój pierwszy raz, nie ma sprawy.
No, udało się.
Znajdź sobie wolne miejsce i smacznego.
I kolejny poziom. Dobra, kochani, kolejny poziom.
Zdrowie. Teraz pójdziemy. Dobra, zobaczmy może te inne szkoły. Chciałbym tu przywołanie. Przywołanie, przemiana. Przywołanie jest tu. Tutaj bym musiał przywołanie trochę rozwinąć, żebyśmy mogli, bo teraz przywołanie tutaj nam nic nie da, ten poziom pierwszy. Byśmy musieli mieć czarchowańca, a my go jeszcze nie zakupiliśmy. Tak więc na razie tutaj... A, nic nie zrobimy. Dobra.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
No tutaj jakiś kasze szlachta. A. Narkoman! Wow, umarł! Nie wiem, czy to jest dobry pomysł zażywać to. Cesarski dezerter. Uciekł z cesarstwa... Uciekł, żeby, żeby się ćpać, tak? Co? Mam wybrać sobie pokój. Dobra, to wchodźmy do tego, tego typa. Jakiś plecak. Dobra, nie wiem. Spróbujmy tej mikstury. Co to było? To było tak, szkarłatna skuma. Wow! Ale efekt to daje. Dlaczego się tak wolno poruszamy? Co się dzieje? Wow!
To już ostatni. Łajzy nie mogą się oprzeć smakowi skumy.
Woda ze źródła tak bardzo wzmacnia skumę, że będziemy mieć niewolników na tony. Dobrze, że szef usłyszał, jak ten dziad rolnik chwali się w knajpie, że znalazł to miejsce.
Wampir! Dobra.
Nie rozmawiam ze zwierzyną.
To może być trochę cięższe. Ale dobra, posługujemy się magią ognia. Wampiry nie lubią ognia. Co jest? Czemu nie możemy sprintować? Co to jest? Księga czarów. Telekineza. Ciekawe. Hmm. To szata się trochę zbugowała. Zobaczmy księgę. Telekineza, tak? Po co nam telekineza? Dobra. Czy możemy go zaatakować przez stan? Zobaczmy. Nie. Dobra, tak więc otwórzmy drzwi. Tak, żeby nas nie widział. Przygotujcie się na walkę. Ło!
To co? Należysz do mnie, śmiertelniku!
Ło, jaki on jest wytrzymały. Dobra. Dobra, ta Utgard pomaga. Ja się z tego cieszę. Dobra, mamy zbroja wampira.
No, teraz... Walcz, Utger. Wow, jak ona jest silna. Świetnie. Furia, dobra, weźmy to. Tutaj gdzieś jeszcze są wrogowie jacyś. O, strzelają. Szybko kufry otwórzmy. Wam powiem, że ciekawe, ciekawe.
Mam cię!
Ty masz mnie? Może to ja mam ciebie. Skąd oni nas atakują? Z góry. O cholercia. Gdzie oni są? Jest, nie żyje, świetnie. To już było łatwiejsze. O, tam jest jakiś asystent, on nas szuka? Miotła, wzięliśmy miotłę, świetnie, świetnie, świetnie. Muslim, ciekawe po co ci miotła. Dobra. Spójrzmy ten most.
Poddaj się, póki jeszcze możesz. Skyrim należy do Nordu.
Kurczę, z tą maną jest naprawdę problem trochę. Wow, ktoś nas atakuje. Wampirzy sługa.
Czeka na ciebie Sovngarde!
Szybciej, szybciej, no. Ach, z tą maną naprawdę jest ciężko. Asystent też nie żyje, dobra. Co oni tu jeszcze mają? Wow, ile składników alchemicznych, świetnie. To się nam naprawdę przyda. Sok śpiącego drzewa. Weźmy. Myślę, że co, cukier, to też niby coś tam jako zależne czy coś, nie wiem, jak to dokładnie działało. Hmm. Dobra, gdzie mam teraz iść? Spróbujmy iść tędy. Wow, ile tych mikstur. Giń. Szukała nas. Skuma, weźmy to. No, tutaj też ten nie żyje. Dezerter. No ten szlachcic też. Kurde, to są jakieś, no, wampiry po prostu. Wow, ile tu mają. Szkarłatny skuma. Jakieś jedzenie. Piwa.
Może tak dziwnie, taki opuszczony dom w lesie i tak wychodzisz. Wow, draugr. O co w tym chodzi? Co tu się dzieje? Tu powinna być jakaś chyba wajcha, czy coś. Nic nie ma. Powiem wam, że naprawdę ciekawe. Pójdźmy jeszcze, wróćmy tam, bo tam może coś jeszcze znajdziemy. W tamtą stronę, znaczy tam powinniśmy iść, bo tam jeszcze nie byliśmy. Ale powiem wam, no dziwne takie... Znaczy dobry pomysł, bo te wampiry, oni jakoś, no, no ludzi po prostu, to, ta, ta, ta skuma paraliżuje, czy coś w tym stylu. I można wtedy wykorzystać i, ich jako niewolników. To jest kopalnia? Szkielet. Kurczę. Aj. Nie używaj magii na mnie, ziomek, bo... Kurczę. Wow! Jak nim uderzyła. Niebezpieczne to miejsce strasznie. A ta... Mm, Uthgerd strasznie nam pomaga. Nieźle. Jakieś drzwi ukryte, zobaczmy, dokąd to prowadzi. No rany. Ogar śmierci, jakiś pies. O, nie mogę się ruszyć. A! Szybko! Cholercia, jest ciężko. Wow, te psy są naprawdę mocne. Nawet pokonały Urget. No chodź tu, chodź tu. Je, yeah, w oko, dobra. Udało się, ale powiem wam, że no walka ciężka. Nie, nie chcę spać w trumnie.
Chociaż, może prześpimy się w trumnie, zobaczymy, może coś się stanie. Prześpimy się pięć godzin na przykład. Budzisz się wypoczęty. Czyli nic takiego się nie wydarzyło. No dobra. Zobaczmy, co tu dalej jest. Draugry. Szkarłatne źródło. Wow, czyli tutaj mamy jakiś taki w ogóle poboczną misję, w ogóle o co chodzi? Powiem wam, że no Skyrim jak dalej, no dalej mnie zaskakuje po prostu. Tutaj może się trochę poskrywajmy.
Jest tu jaskinia. Idealna kryjówka dla bandytów albo jeszcze gorszego elementu.
No, słuszna uwaga. Jakiś dziennik, zobaczmy. Hmm. Hmm. Nic ciekawego. Dobra.
Dlaczego więc nie pić krwi bezpośrednio ze źródła? Byłoby to nieco prostsze niż całe te podchody ze skumą.
No co chodzi? No, zobaczmy może ten czar telekineza. To jest przemiana telekineza. Wow, trochę drogie. Chyba, chyba... Aha. Ktoś nas wykrył, świetnie. A my jak zwykle many nie mamy. Mm-hmm. Chodźmy może tędy. Powiem wam, że nie jest prosty sposób. Trzeba się tutaj cicho poruszać, bo te wampiry no niby wiedzą. No, młody wampir padł. O, ktoś nadciąga kolejny. Szybko jakieś, nie wiem, mikstury. Wow! Pomocy? Albo blisko. Muszę się zaraz stąd wydostać i pomóc Urget, bo jak zabiję Urget nie będzie to dobry pomysł. O, świetnie, złapaliśmy jakąś chorobę. Uran, nie jest dobrze. No dobra. To jest Urget. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Powiem wam, że no, ciężkie miejsce, wam powiem.
Nie walcz z nimi, nie walcz, bo to nie ma sensu. Tutaj niby jakieś źródło jest, co to jest? Nord. Ale mnie ta pułapka przestraszyła, tak spadliśmy nagle w dół. Wow, to są <laughs> mikstury w takich miejscach. Ciekawe. Ona ich otworzyła, serio? No to nie było mądre. Wow, jak go nabiła! Wow, nice. No ta Urget naprawdę się przydaje. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Tam by się dało przeskoczyć, tak? Czy nie za bardzo, nie za bardzo. Co my tu jeszcze mamy? Hm. Ale to jest jakiś kufer. Na razie to nie ma żadnych wampirów ani nic. Ale powiem wam, że nie jest łatwo z tymi wampirami. Aha, i to jest przejście. Aha, dobra. Możemy teraz się udać tam. Powiem, że naprawdę ciekawie się zrobiło. Kurczę. Oj. Nie, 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 nie. Odejdź. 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 Wow, ja to zaraz umrę. Szybko pożywienie. O rany ludzie, powiem wam, że nie jest tak prosto, jak się wydaje. Tylko jedz to wszystko. Chowaniec, atakuj ich. Jest, udało się, zginął. Aaa! Boże, nie. Jezu, jeszcze się pokaczy... Polak... Po... Polak... Boże, pokaczy... Jezus Maria, nie umiem się wysłowić, co się dzieje. Czekajcie, to jest teraz taka sytuacja.
Już nie mam potów prawie. O, wystarczyło, że ona tam weszła, świetnie. Ja nie mogę. Poka... Pola... Jezu, nie umiem się powiedzieć. No co, co my zrobiliśmy? Uderzyliśmy się w to i się kaleczyliśmy. No. Boże, przepraszam, ale nie mogę się tak wysłowić. Taka teraz akcja wyszła. Jeszcze na razie jesteśmy trochę zbyt słabi. O, zbroja maga. I to jest, to jest to, co mamy teraz, tylko że o wiele lepsze. Załóżmy to. Znaczy, daje nam jeszcze pancerz. No, taki sam jak bonus, tylko to jeszcze pancerz daje. No, świetnie, dobra. Ale... Nie, powiem wam, walka no nie była prosta. O rany. Mam nadzieję, że ta, nic tutaj nas nie zaskoczy za bardzo. To śpi trumna. Boże, ktoś tu chciał spać w trumnie. Kolejny trumny. Tam kolejna trumna. Tu kolejna. Ile tych wampirów tutaj było? Tam jest jakieś przejście. Chyba. Mam nadzieję, że to już powoli będzie koniec, bo naprawdę to jest tak ciężko trochę, że nie wiem, masakra. Yy, są dwa drewniane drzwi. Ło, szkielet wypadł, ale... Granat, no dobra. Żelazne drzwi. Ta ziewa sobie, bo dla niej tam co tam.
Jest tu jaskinia. Idealna kryjówka dla bandytów albo jeszcze gorszego.
Uważaj, żeby nie wejść na pułapki. Ile tu pułapek jest? Dobra, przeszła idealnie. No już dziwne, skąd te pułapki mają się... Aha, to jest pułapka, wow. To jest chyba to źródło, co mówili, czy jeszcze nie?
Twoja krew jest odtąd moja.
Wow, kto to jest? Ma jakieś imię. To znaczy, że jest mocniejszy? <gasps> Boże, nie! Jezu, zaraz umrzemy znowu. Nie mam... Nie!
Zobaczymy, jak walczy.
Wow, jak ona go zniszczyła. Czy ktoś tu jeszcze jest? Jest jakiś łucznik. A to szkielet! No, czekaj, bo mi się mana regeneruje. Dobra, udało się. Wow. No, muszę wam powiedzieć, że to wcale nie jest takie proste. To już naprawdę było... Bliski śmierci byłem. O, kostur chowańca, świetnie. Przyda się. Zapiszę sobie gierkę.
Wampirza szata. Dobra, przecież tutaj chyba nikogo nie ma, bo usłyszałem tą taką muzykę. Właśnie trzeba zwracać uwagę, bo jeśli taka nagła taka muzyka w jaskini, to znaczy, że... Kostur zombie. No, widać. A jest taka, taka nagła muzyka znikąd, to znaczy, że mm, przeszliśmy całą jaskinię i już nie ma żadnych wrogów tutaj. Dobra, tyle złota, że po prostu weźmy to wszystko, nie będziemy się z tym bawić. Badania. Co to jest za artefakt jakiś? Dobra, co my tu jeszcze mamy? Patrzmy. Szkarłatna skuma. Weźmy to sobie, może będzie jakoś opłacalna. Niby wartość taka niska, ale zobaczymy. Dobra, przejdźmy tutaj dalej. Gdzie jest to całe źródło? Tutaj? Tutaj. Krwawe źródło. Użyj. Dobra, F pięć. Zobaczymy, co się stanie, jak użyję. No, łapie same choroby, ciekawe. Bo chyba przez to, że nie jesteśmy wampirem. Jakbyśmy byli chyba wampirem. O lol. Ile my tu mamy chorób. Chyba jakbyśmy byli wampirem, to by coś się stało, ale jesteśmy wampirem. Ile chorób mamy, wow. No nie spodziewałem się tego. Dobra. Um, myślę, że tutaj zaraz coś, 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 zaraz zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Gdzie my w ogóle teraz się przenieśliśmy? Aha, na sam początek. No dobra, muszę się szybko wyleczyć z tych chorób. Po prostu znaleźć jakąś kapliczkę. Draug. Zaczniemy się zamieniać w wampira, a ja nie chcę być wampirem. Złapaliśmy też chorobę, która sprawia, że możemy się zmienić w wampira. A to jest ten draug. A to było to po prostu takie przejście. No dobra. Dobra, powiem wam, że... A tutaj był jeszcze ten ochroniarz.
Tylko nie wznieć pożaru, dobra?
Nic do nas nie ma, ciekawe. Ale i tak go nie lubiłem od samego początku. Mikstura. Uff, powiem wam, że naprawdę emocjonujący odcinek. Mieliśmy iść do warceta, a tutaj zajęło nas, nam to trochę dużo czasu. <clears throat>
Tak?
Giń, wampirzy sługo. Dobra. Dobra. Tak czy inaczej, ziomeczki. Jeśli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie o lajku, komentarzu, subskrypcji. I proszę, zapra- no, zapraszam was do komentowania przede wszystkim. E, W następnym odcinku myślę, że dotrzemy do tego Ivarstead, ale na razie musimy się cofnąć do jakiejś białej grani, gdzie się po prostu wyleczyć z tych wszystkich chorób. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia. Cześć!